Hej, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z całym dniem produktywności ze mną. Jeżeli lubicie tego typu filmiki o produktywności, planowaniu czasu, to zapraszam Was do oglądania. Jeśli chcecie więcej filmików o produktywności, to piszcie w komentarzach, ja chętnie nagram takie filmiki, jeżeli spodoba Wam się ten format. Zaczynamy dzień. Mamy 7 rano, nie obiecuję, że będę tak wstawać zawsze, ale będę starała się wstawać o normalnych godzinach, nie o 12, nie o 13.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to
Wróciłam do domu. Jestem tak zmęczona, zrobiłam dzisiaj tyle cardio, jak nigdy. Zrobiłam sobie brzuch i cardio. Stwierdziłam, że jutro zrobię nogi i może też cardio, zobaczymy. Ale jeszcze czeka mnie sprzątanie całego domu, bo dzisiaj przychodzą do mnie dziewczyny, więc chciałabym posprzątać cały dom, a później się będę ogarniać typu mycie włosów, mycie całej siebie. Jeszcze przed sprzątaniem będę robić sobie listę tego, co muszę jeszcze dzisiaj tutaj sobie zrobić, więc teraz napiszę sobie listę rzeczy, zadań na dzisiaj, może też na jutro.
stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes.
Malowałam dziewczyny chyba od 19 do 23. Też gadałyśmy i w ogóle, ale masakra, jestem zmęczona, powiem Wam. Nie zrobiłam wszystkiego, co miałam zrobić, ale posprzątałam dzisiaj cały dom. Nie zrobiłam żadnych przebitek, jedną przebitkę chyba zrobiłam z malowania, znaczy ze sprzątania domu. A teraz Wam wstawię przebitki z makijaży, ewentualnie zdjęcia, bo jestem z nich dumna, naprawdę mi się podobają.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Więc fajnie, bo troszeczkę poszerzę swoje portfolio makijażowe. I śmiesznie to wyglądało, bo ja dzisiaj zrobiłam taki make-up no make-up i ja wszystkie dziewczyny tak mocno pomalowałam i oczywiście robiliśmy zdjęcie i wszystkie takie, wiecie, odwalone całe, a ja z moją twarzą praktycznie bez makijażu, więc nice. <laughs> A już nawet nie chciało mi się domalowywać. Sorki za nie najlepsze światło, ale już mamy wieczór, więc chciałam się troszeczkę doświetlić, bo już nie ma aż takiego, nie ma aż takiego słońca, takiego światła, jak było wcześniej. Chciałabym teraz Wam opowiedzieć, czym dla mnie jest ta produktywność, na czym ona u mnie polega. I dla wielu jest to, wiecie, wstawanie wcześnie rano i tak dalej. Ale dla mnie produktywność jest zrobieniem rzeczy, które sobie założę. I nie muszę wcale wstać na przykład o 7 czy tam o 6 rano, żeby zdążyć ze wszystkim.
Szczególnie w wakacje, ja mam teraz wakacje, więc na przykład założyłam sobie, że moim głównym celem jest chodzenie na siłownię teraz jak najczęściej. Ja nie muszę wstawać o 7 rano, akurat tak mi wyszło wczoraj, ale dzisiaj na przykład ja byłam na siłowni o 11. Więc myślę, że to jest bardzo zależne. No nie trzeba po prostu wstawać wcześniej i to jest takie błędne koło, bo są ludzie, którzy wolą sobie pospać i na przykład wolą iść na przykład na siłownię o 18 i to nie znaczy, że oni nie są produktywni czy są leniwi. Wolą po prostu zrobić to później, ale to zrobią i tyle. Dzisiaj na przykład ja zrobiłam sobie wszystko właśnie tam do tej 16, 17, do 17. Zrobiłam sobie wszystko, co chciałam. No i teraz mam czas dla siebie, odpoczynek, wiecie, jakiś serial. Zaraz będę sobie oglądać Violettę. Chciałabym zobaczyć, jak po latach odbiorę ten serial. Jeśli chcielibyście jakąś reakcję, taką krótką z serialu Violetta, to zapraszam do komentarzy i do pisania mi tego zrób, zrób to, zrób to, żebym właśnie nagrała jakąś reakcję po latach o Violetcie. Co teraz będę robić? Będę sobie pisać moje manifestacje, bo nie zrobiłam tego wczoraj, przyznaję się. Pisanie manifestacji, wdzięczności manifestacji, bo u mnie to jest jako jedno, bo ja w formie manifestacji zawieram wdzięczności, czyli jakby jedno to jest piszę 3 wdzięczności, za co jestem wdzięczna danego dnia. I kolejne 3 to są rzeczy też w formie wdzięczności, natomiast jakby dziękuję za coś, co mam, ale tak naprawdę tego nie mam, ale piszę, jakbym to miała. Na przykład piszę, że dziękuję za, jestem wdzięczna, dziękuję za nowe rolki na przykład. No ale ja ich nie mam, ale ja wiem, że one są moje. Więc piszę to w ten sposób. I 3 tak, 3 tak. Chciałabym zakończyć, bo chciałabym, żeby to był taki być może wstęp. Jeżeli fajnie się przyjmie, to na pewno będę więcej tego typu vlogów robić. Piszcie, czy chcielibyście takie filmiki. Ja tutaj nie pokazywałam Wam życia mojego haulu zakupowego, nic takiego, bo chciałabym, żeby w tych produktywnych vlogach nie było takich rzeczy. Chciałabym, żeby w zwykłych vlogach były, a tutaj chciałabym właśnie tak typowo produktywne rzeczy pokazywać. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i widzimy się w kolejnym. Cześć!